Michał Krawczyk, Radio R S C, zapraszam na rozmowę z gośćmi dnia, a dzisiaj jest to pani Dorota Klucznik, dyrektor Zespołu Szkół numer trzy Ekonomik w Skierniewicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także pani Nina Leszczyńska-Dudek, koordynatorka tygodnia ZERO WASTE. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do tego tygodnia ZERO WASTE przejdziemy sobie na samym końcu. Ja e, zacząłbym może od e, życia szkoły. Przede wszystkim budżet obywatelski. Dopiero co zakończyło się głosowanie, obywatele miasta Skierniewice mogli wybierać swoje projekty i jeden z tych projektów również w Ekonomiku zostanie zrealizowany.
To prawda, Aktywny Ekonomik dwa, modernizacja pomieszczenia magazynowego na siłownię. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zagłosowali na nasz projekt. Dziś sprawdzałam, zajęliśmy pierwsze miejsce w naszym rejonie z liczbą siedemset dziewięćdziesiąt jeden głosów. To naprawdę fantastyczne, że możemy ten projekt zrealizować.
Ale to nie koniec modernizacji, remontów, jeśli chodzi o szkołę, bowiem już wielkimi krokami zbliża się termomodernizacja.
No mam nadzieję, że tak. Mamy przyznane środki z funduszy rządowych na termomodernizację i remont całej szkoły i to już są fundusze, którymi będzie zajmował się tutaj Urząd Miasta i to jest po stronie naszego organu prowadzącego. My natomiast będziemy się starać, żeby ta modernizacja przebiegała w sposób taki płynny, niezakłócony i tak, żebyśmy mogli prowadzić zajęcia.
Przejdę teraz do życia szkolnego, bowiem w Ekonomiku zawsze dzieje się dosyć dużo. Ja sam tego doświadczyłem, będąc absolwentem. Program Erasmus plus. Już niedługo uczniowie technikum i liceum wyjadą na praktyki do Grecji.
Tak, to są dwa projekty w ramach Erasmus plus. Jedna, jeden dotyczy uczniów liceum ogólnokształcącego i to jest taka krótkoterminowa wymiana, gdzie uczniowie będą kształcić i doskonalić swoje umiejętności cyfrowe w Grecji. Natomiast tradycyjnie już w ramach Erasmusa i naszej akredytacji, którą mamy do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, uczniowie technikum wyjadą na praktyki.
Jest to niewątpliwie szansa, aby zobaczyć, jak funkcjonuje zagraniczny rynek pracy i też myślę, że przygotować tych młodych ludzi do tego, aby mieli, że tak powiem, co wpisać do C V.
To prawda, dużo, dużo się w tej kwestii dzieje. Dbamy o to, żeby przygotować uczniów do pracy i odnalezienia się na ciągle zmieniającym się rynku pracy. Tu trochę prywaty. Ty, Michał, jesteś najlepszym tego przykładem. Też uczestniczyłeś w projekcie Erasmus plus tylko we Włoszech i myślę, że te doświadczenia pokazują, jak, jak sobie radzić nie tylko na rynku lokalnym, ale również krajowym i międzynarodowym.
No, nic dodać, nic ująć. <laughs> Za chwilę przejdziemy do tematu ZERO WASTE, natomiast ja jeszcze zahaczę o życie szkoły i wydarzenia sportowe, mianowicie sukces koszykarzy z Ekonomika, którzy w mistrzostwach szkół w koszykówce trzy na trzy w Gdańsku zdobyli brązowe medale.
Bardzo jestem dumna z sukcesu moich uczniów i wdzięczna też trenerowi, że mogli pojechać na te zawody. Ale chcę podkreślić, że my uczestniczymy praktycznie we wszystkich zawodach i co roku zdobywamy miejsca w czołówce. W tym roku to było drugie miejsce w, tutaj w, na, w Skierniewicach i w lokalnej lidze. W związku z tym mamy wielu sportowców utalentowanych, młodych ludzi, którzy odnoszą sukcesy, a z tego sukcesu cieszymy się szczególnie.
Ja również jako absolwent się cieszę i życzę tych sukcesów dalej jak najwięcej. Jak Państwo doskonale słyszą, ekonomik tętni życiem i to nie tylko jeśli chodzi o wyjazdy zagraniczne, praktyki, sport, ale również o inicjatywy ekologiczne. Mianowicie trwa akcja Zero Waste z Ekonomikiem we współpracy z Akademią Aura Eco. I teraz poprosiłbym Pani Nino, aby opowiedziała Pani coś więcej może. Co będzie się działo, jak, jak to będzie przebiegać, jaki jest program wydarzenia.
Witam. Mam przyjemność poprowadzić, koordynować projekt właśnie Akademia Aura Eco i przyjemność współpracy z dyrekcją i mam nadzieję współpracy z młodzieżą, która aktywnie włączy się w tym, w tym właśnie wydarzeniu i całym tygodniu. Tak naprawdę idea to, towarzyszy mi, jakby współpracuję na różnych polach właśnie w zakresie edukacji ekologicznej i ten projekt jest skierowany akurat do młodych ludzi, uczniów ekonomika, żeby zwrócić uwagę, że takimi drobnymi czasami gestami, może zmianą trochę myślenia, można pomóc planecie i trzeba z pewnością. Natomiast rzeczywiście czasem niewiele trzeba, tak? I chcemy w tym tygodniu też pokazać, zwrócić uwagę młodych ludzi na tematy, no właśnie około zero waste'owe, czyli tak naprawdę te codzienne nasze wybory, konsumpcja, tak, żeby też gdzieś z tyłu głowy mieć ten aspekt ekologiczny. To, co jest przygotowane na ten tydzień, to jest oczywiście taka zbiórka telefonów komórkowych, bo to już jeżeli odpad się wydarzy nam, to też trzeba wiedzieć, jak z nim prawidłowo postąpić. Natomiast generalnie zwró- będziemy zwracać uwagę w ogóle na zasady pięć R, na zapobieganiu tak naprawdę, na ograniczaniu konsumowania, na ewentualnie wykorzystaniu, czyli reuse, refuse, R O T, tak, to takie pojęcia pojawią się, upcycling, te pojęcia będą nam towarzyszyć w tym tygodniu, będą warsztaty, będzie test wiedzy ekologicznej dla nauczycieli, to już w ostatnim dniu, także myślę, że to będzie ogromna i dla uczniów taka atrakcja. Natomiast będą warsztaty, czyli ekokosmetyki, także tak naprawdę jest to taka bogata, bardzo różnorodna, różnorodne formy właśnie zwrócenia uwagi młodych ludzi na, na takie tematy związane z ekologią, z tymi naszymi świadomymi wyborami każdego dnia.
Czyli rozumiem, że będzie to zbiórka elektrośmieci połączona z, powiedzmy, tym aspektem edukacyjnym, tak?
Znaczy zbiórka może tak zbyt może wie, wiele, wiele słów, natomiast klasy rywalizują w zbiórce telefonów, będą w zamian za te prawidłowe postawy, bo te telefony trafią do, do profesjonalnego recyklingu, będą jakby, mają możliwość zdobycia nagród dla klasy, tak? Natomiast jest to jeden z elementów. Myślę, że tutaj duża para jakby jednak pójdzie na tą, ten aspekt warsztatowy, czyli warsztaty właśnie ekokosmetyki, woskowiki, taka tematyka upcykling. Także tutaj będziemy się poruszać w bardzo wielu obszarach i będziemy zwracać uwagę no właśnie na to zapobieganie, niemarnowanie, prawidłowe postępowanie, jeśli już te odpady nam powstaną i mam nadzieję, że zaszczepimy w niektórych młodych ludziach jeszcze troszkę więcej. I tutaj też ważne, żeby, że nie będzie to w formie pouczania i jakby też nie, nie o to chodzi w ekologii, w edukacji w ogóle, tylko będziemy starać się inspirować przede wszystkim.
Zachęcamy również rodziców do udziału, którzy być może słuchają tego w drodze do pracy, czy, czy, czy właśnie w samej pracy, aby te elektrośmieci przejrzeć, bowiem wydaje mi się, że każdy w domu ma może jakieś stare, zużyte telefony, baterie, sprzęty, których nie używa.
No tutaj głównie skupiamy się na, żeby też tutaj logistycznie i też, też miejsce, które mamy przeznaczone, to właśnie takie telefony komórkowe, jakieś tablety, tak? Natomiast to jeszcze dzisiaj i właściwie jutro, tak? Można dołączyć na konto klasy, że tak powiem, przekazać. No i jutro też oczywiście zapraszamy, bo też cały dzień będziemy wykręcać sok z jabłuszek bez prądu, to tak tylko dodam bardzo przy użyciu energorowerów.
Trzeba pamiętać, że to jest szkoła, gdzie uczymy przez doświadczenie, przez przykład i myślę, że to jest bardzo ważna lekcja dla nas wszystkich, że nie mamy ziemi na własność i to jest przesłanie, które mi towarzyszy niemalże od zawsze i próbuję wkładać w serca moich uczniów. Dziś, mam nadzieję, włożymy w to, w to przesłanie w serca wszystkich słuchaczy.
I z tym przekazem Państwa zostawiam. Przypomnę, że moimi Państwa gościniami była pani Dorota Klucznik, dyrektor Zespołu Szkół numer trzy Ekonomik Skierniewice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Oraz pani Nina Leszczyńska-Dudek, koordynatorka Tygodnia Zero Waste. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, zapraszam.